Cześć moi drodzy, Meta z tej strony. Słuchajcie, rozgrywają nas jak małe dzieci, tak? Oglądałem fragment tego przemówienia Trumpa, o którym zrobiło się głośno na różnych kanałach, to było publikowane, gdzie on po prostu mówi o tym, jak to z powodu właśnie migracji powiększyły się statystyki przestępczości, że wszędzie po prostu w tych... Ja nie wiem, czy tak jest, od razu wam mówię, to nie o to chodzi. We wszystkich tych statystykach po prostu z powodu migrujących ludzi, że to oni jak gdyby powodują wzrost tej przestępczości. No i że musimy bronić demokracji i tak dalej, i tak dalej, że czas, żeby zamknąć granice. I teraz słuchajcie, ja nie mówię, że migracja ludności niekontrolowana nie spowodowała problemów, bo sam zostałem przecież osobiście dotknięty przez właśnie coś takiego, jednocześnie sam będąc emigrantem albo ekspatem, albo tam jeszcze inne są słowa na to. Wiecie, z jednej strony dostałem, zostałem negatywnie przez to dotknięty, z drugiej sam jestem tak naprawdę taką osobą, more or less, mniej lub bardziej. No i kolejna rzecz jest oczywiście taka, że tak, to powoduje problemy, realne problemy, ludzie tracą pracę, tracą miejsce zamieszkania, właśnie rośnie przestępczość i tak dalej. No ale co? Problem, reakcja, rozwiązanie. Jest to właśnie po to spowodowane, żebyśmy teraz oddali swobodę poruszania się, naszą wolność i żeby po prostu granice zostały na nowo zamknięte, a my jeszcze będziemy bili brawo, zamiast protestować, że jest zabierana nasza wolność poruszania się, tak? I słuchajcie, kolejna wojna nie będzie tylko wojną religijną. Tak oni sobie to zaplanowali. Ja to tak postrzegam w tej chwili. To będzie również wojna ideologii, czyli wojna na zasadzie Zachód kontra Wschód. Komunizm, jakaś wersja komunizmu, socjalizmu kontra demokracja, tak? I ludzkość może wybrać, może przestać wysyłać swoje dzieci na wojnę, tak? Wystarczy, że powiemy nie. Wystarczy, że tak jak w Nepalu, niezależnie czy ten protest był ukartowany, czy nie, po prostu powiemy nie, zbuntujemy się i nie będziemy w tym uczestniczyć. Ale jak możemy to zrobić, Meta? Powiem wam w ten sposób. Jak wasze dzieci mają przestać wybierać, chcieć się bić, iść na wojnę i strzelać, skoro codziennie prawdopodobnie obserwują, jak ich rodzice w ich własnym domu kłócą się każdego dnia. Rozumiecie? Więc ta zmiana musi zacząć się od was, ta zmiana musi rozpocząć się od waszego wnętrza, bo my nie zmienimy Trumpa, nie mamy wpływu na jakąś geopolitykę wielkich mocarstw, ani nie mamy wpływu na to, co grupy pseudoelit, Bilderberg, Rothschildowie i tak inni sobie wymyślą. Nie mamy na to wpływu. Mamy wpływ tylko na nasze życie, na naszą małą, drobną sytuację, na ten moment. I w tym momencie decydujemy, czy stwarzamy wojnę w naszym życiu, czy stwarzamy pokój. Czy dajemy dobry wzór naszym dzieciom, czy nie. Bo jeśli nasze dzieci mają zaimplikowane, że rodzice się kłócą i spierają i toczą wojnę, to te dzieci też pójdą na wojnę. Oczywiście to jest gigantyczna Generalizacja i uproszczenie, ale to jest tylko jedna z takich nitek, które chciałbym wam uświadomić, abyście sobie uświadomili ten związek. Prawda? Tak samo jak na przykład Trump miał toksyczne dzieciństwo, miał bardzo wymagającego ojca i on przez całe życie starał się jak gdyby udowodnić mu, że jest wart jego miłości. Czyli miał niskie poczucie własnej wartości. I to niskie poczucie wielkiej wartości zaprowadziło go na sam szczyt. Na zostanie, było nie było, najpotężniejszym gościem na powierzchni ziemi. I super, tylko że motywacja i fundament tego jest niestety spowodowany dziecięcą traumą. I nic dobrego z tego nie wyniknie, bo to jest gość, który prędzej naciśnie guzik z napisem odpalam ładunki jądrowe, niż ktoś, kto byłby po prostu osobą w stylu, nie wiem, Mahatma Gandhi albo Martin, Marcin Luther King, tak? No wiecie, albo jacyś inni orędownicy pokoju. Rozumiecie? O to tutaj chodzi. O to tutaj chodzi, a teraz nam się to sprzedaje jako o, słuchajcie, musimy walczyć, tak, w obronie demokracji, bo to wiecie, to przyjezdni spowodowali wszystkie problemy. Tak, ja nie kwestionuję, że przestępczość pewnie poszła do góry. Tak, ja nie kwestionuję, że sam straciłem miejsce zamieszkania z powodu gigantycznego natłoku ludzi, gdzie rząd sprowadził sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi w, w, do Irlandii podczas gigantycznego kryzysu mieszkaniowego, gdzie lokalne na przykład pielęgniarki muszą opuszczać kraj, bo nie mają gdzie mieszkać, a na ich miejsce są sprowadzani ludzie z odległych krańców świata, którzy będą pracować pewnie za mniejsze, mniejsze pieniądze. Zresztą nie, nie wiadomo, albo na przykład rząd z Irlandii zmienił też takie rozporządzenie i teraz można w kilka osób ubiegać się o kredyt. No oczywiście w teorii to jesteście, wiecie, poprzednio to była para, no nie? W sensie partnerów w związku. Teraz to już może być grupa przyjaciół albo na przykład rodzina z jakiegoś kraju ze wschodu, okej? Z dalekiego wschodu, bo oni tak mają, że się w szóstkę zrzucają i pyk, tak? Ja nie mówię, że tego wszystkiego nie ma, to jest, ale to jest właśnie po to, żebyśmy byli szczerze wkurzeni. Żebyśmy zaczęli krzyczeć dosyć, dosyć, zróbcie coś z nimi. No i zrobią, i zrobią po prostu tak, że zamkną granice i przecież o to od samego początku chodziło, żeby powoli się przesuwać od kraju, od Europy, od świata, w którym możemy swobodnie podróżować, do kraju, w którym na nowo jest super kontrola, a my jeszcze naiwniacy będziemy bić brawo, i bić się na wojny z poczuciem, że bronimy czegoś, że patriotyzm i tak dalej. I jeszcze jedna krótka historyjka na boku. Jechałem taksą w Polsce, w naszym kraju i podwoził mnie gość z takimi dziwnymi ślaczkami na wyświetlaczu. Mówię, kurczę, chyba gość z kraju na U, no nie, bo to wyglądało jak cyrylica. Zresztą nie ma to znaczenia.
No i łamanym angielskim spytał się mnie, czy dobrze wszystko. Ja się tak zastanawiam, o co mu chodzi. No dobra, powiedziałem good, good, no nie? I <laughs> no i jedziemy dalej. I po, po chwili zaczął mi mówić, używając takiego tłumacza na telefonie, skąd ja jestem. Ja mu powiedziałem, no bo miałem dosyć inny akcent tak naprawdę po dwudziestu latach i powiedziałem mu, skąd jestem, że wyjechałem, jak byłem młody, spędziłem dwadzieścia lat na zachodzie i tak dalej, a on nie bardzo znał angielski, polskiego też nie znał, więc użył swojego telefonu, żeby przetłumaczyć to, co chciał mi powiedzieć. I ja się go pytam, a skąd ty jesteś? On mówi, z Tadżykistanu, no nie? I kurde, pytam się go, okej, co, lubisz Polskę? On mówi, nie. Ja mówię, dlaczego nie? I cisza. Przez kilka minut była cisza. Dziwna, słuchajcie, energia. Ja czuję energię serc, wyczuwam to, myślę sobie, zaraz gość wyciągnie maczetę i mnie zarąbie, no nie? Ale okej. Okay. Minęło kilka minut i gość znowu zaczął gadać do telefonu i mówi, e, wyświetliło mi się chyba złe tłumaczenie, że I will stay in Poland forever, nie? Że zostanie w Polsce na zawsze. Ja mówię mu, to zostaniesz tutaj na, na zawsze, tak? On mówi, nie, nie. Powiedział jeszcze raz i mu się wyświetliło, po dwóch latach wracam do siebie, do rodziny. I nagle dotarło to do mnie i energia serc się zmieniła i to był taki moment połączenia, chociaż się nie rozumieliśmy używając języka, wiecie, tego normalnego języka. Ale nasze serca się skomunikowały i dotarło do mnie, że ten biedny gość z Tadżykistanu przyjechał tu prawdopodobnie zarobić pieniądze, nie wiem, dla siebie, dla swoich bliskich, rodziny, nieważne, że po prostu jak wróci, to będzie mógł ten, tą przebitkę walutową użyć, no nie, żeby coś tam ulepszyć ze swoim życiem, ale że musi tutaj siedzieć, nie zna języka ani jednego, ani drugiego, nie wiem, jak on dostał tą pracę jako, jako taksiarz. No i czuje się kompletnie wyobcowany, nie pasuje przecież do tej kultury, jest na drugim końcu świata i robi to tylko po to, żeby zarobić trochę grosza. Rozumiecie? I można stwierdzić, że o, brudny przyjezdny, brudny imigrant, a można stwierdzić po prostu, po prostu, że to jest gość, który chce, wiecie, no coś zrobić dobrego dla, dla siebie, dla swojego życia, dla swojej rodziny i poświęca się. Jest tu kompletnie wyobcowany, mega samotny, nie ma z kim porozmawiać tak naprawdę pewnie. Wiecie, to jest oczywiście też jedna z wersji tego. I zmierzam do tego, że to nie my ludzie jesteśmy winni, tylko rządzący. To oni stworzyli ten problem. To przez nich musimy zapierniczać całe życie i nic nie mamy, tak? Już teraz to już nawet mieszkania ciężko e, nawet dostać. Mieszkanie ciężko nawet dostać, tak? E, to nie jest nasza wina, ale teraz oni tak to chcą prze, przełożyć, zrobić, żebyśmy znowu szli z poczuciem, że mamy rację, że jak najbardziej na jakieś ich wojny i po prostu się zabijać i ginąć w ich imieniu. Bo tak sobie to zaplanowali. Rozumiecie? Rozgrywają nas jak małe dzieci, tak? O to właśnie chodzi, żebyśmy krzyczeli tak, tak, wypad z nimi, tak, zamykajcie granice, jak najbardziej, nie? Wiecie. Ktoś tutaj dopuścił do obecnej sytuacji.
A to, że ludzie po prostu przyjechali, bo nagle uznali, że jest lepszy standard życia w krajach w Europie, czy to można ich winić z tego powodu? Różni ludzie, dobrzy, źli ludzie, to, to nie ma znaczenia, ale ktoś im to umożliwił, no nie? I to ci ludzie powinni być odpowiedzialni, pociągnięci do odpowiedzialności. Mam nadzieję, że to moje przesłanie dzisiejsze jest takie czyste i wiecie, co tu chciałem przekazać. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Bardzo też jest ważne, żeby nie nadawać tych nienegatywnych etykietek, no nie, że lewica, prawica, bo to jest strasznie, strasznie krzywdzące i ograniczające, ale no to tyle ode mnie. Słuchajcie, jeśli chcecie wesprzeć moją pracę i ten kanał, zachęcam do tego, do kupienia mi jednej wirtualnej kawy lub też wsparcia odosobnienia medytacyjnego. Dziękuję serdecznie też wszystkim innym patronom i widzimy i słyszymy się już niedługo. Hej!